Cześć, nazywam się Jasiek Komasa, jestem reżyserem filmów Miasto 44 i Sala Samobójców i generalnie dużo reżyseruję, więc zbliża się aukcja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Aukcja się nazywa Rzeczy od Serca i chciałem Was gorąco zaprosić do wzięcia udziału w tej aukcji, a przedmiotem, który chciałem wystawić, jest właśnie dzień na planie razem ze mną. Zaproszę Was na plan, żebyście zobaczyli, jak kuchnia wygląda od środka, a może nawet, jeżeli to będzie taki dzień, gdzie będziemy potrzebować statystów, może będziecie chcieli zagrać w którejś ze scen. Natomiast jeśli chodzi o jakiś przedmiot fizyczny, to sobie pomyślałem, że może takim pięknym przedmiotem by była rzecz, którą dostałem w Rochester w Stanach Zjednoczonych. Kiedyś tam pojechaliśmy ze 2-3 lata temu i Rochester to jest miejsce, w którym jest parę najważniejszych jakby takich firm, które współtworzyły kinematografię w ogóle światową i mocno wpłynęły na jej rozwój. Taką firmą jest firma oczywiście znana wszystkim Kodak. Kodak wywodzi się z Rochester i Kodak niestety splajtował albo jest na granicy bankructwa. Teraz część została tej firmy wykupiona przez reżyserów i tak dalej. Jakoś to tam idzie ledwo, ledwo, ale generalnie nie istnieje już w tej formie, w której istniała zawsze. Natomiast chwilę przed zbankrutowaniem właśnie odwiedziliśmy tę firmę i pozwolono nam wejść do jakichś przepastnych archiwów, które są gdzieś tam w podziemiach. No i zobaczyliśmy bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy, przedmiotów, takich jak na przykład, nie wiem, aparaty, jakieś stare zdjęcia, wszystko bardzo cenne oczywiście. I tych rzeczy jest tam naprawdę, tych rzeczy jest tam naprawdę miliony. Więc byliśmy tam tyle godzin i chyba ekipa Kodaka nas polubiła i postanowili nam dać prezenty na koniec. Ja dostałem taki piękny dagerotyp przedstawiający no, kogoś, kto chyba nie jest zidentyfikowany. Dagerotyp pochodzi z 1800 któregoś tam roku. Jest, myślę, że bardzo cenny, ale sam w sobie jest po prostu piękny. No i pochodzi z tego miejsca na ziemi, bardzo symbolicznego dla mnie, czyli dla filmu, dla kogoś, kto się wywodzi ze świata filmu. Więc polecam Wam tę aukcję, zapraszam Was do wzięcia udziału w niej. No i co? I widzimy się.